Siema wszystkim, dzień doberek, z tej strony wujek Lipiński, który ma dzisiaj jedną cenną radę, a właściwie jednego, wydaje mi się, cennego piłkarza dla wuja Brzęczka. Niektórzy z Was pewnie znają tego zawodnika, kojarzą go, inni nie. Ja przyznaję się bez bicia, że nie znałem gościa, dopiero go sprawdziłem, no i poznałem go troszkę lepiej i wydaje mi się, że to jest naprawdę ciekawy zawodnik w kontekście reprezentacji Polski. Jeżeli mógłbym Was ładnie prosić z całego mojego małego serduszka, to tam niżej w komentarzach dajcie znać, czy powołalibyście go do reprezentacji Polski i dali mu szansę, czy jednak nie. Czekam na jakąś fajną dyskusję, a teraz już zobaczcie, o kogo tak naprawdę chodzi i o kim jest ten tajemniczy wstęp. W poniedziałek po meczu Cracovii z Piastem odpaliłem sobie derby Hamburga. Tak z czystej ciekawości. Nie będę teraz udawał, że często oglądam drugą Bundesligę, bo to nieprawda. Zupełnie jej nie oglądam. Liczyłem po prostu na taki fajny mecz. Klimacik był, wiadomo, w końcu to derby. A to, co zobaczyłem na boisku, też mnie nie zawiodło. Naprawdę spoko się to oglądało. Kilku piłkarzy zaprezentowało się ciekawie, a pośród mocno przeciętnych, żeby nie powiedzieć słabych tego dnia zawodników H S V, zwróciłem uwagę na gościa z numerem dziesięć. Od razu było widać, że coś potrafi. Dribbling, technika, podanie, no jest jakość. Ta dycha na jego plecach to chyba nie przez przypadek. Jegomość, o którym mówię, to Sonny Kittel. Postanowiłem go sprawdzić, dowiedzieć się czegoś więcej i to Polak! I teraz, żeby nie było, Sonny to żaden farbowany lis. Jego rodzice ponad trzydzieści lat temu wyjechali z Katowic do Niemiec. Chłopak jest produktem niemieckiego systemu szkolenia, grał w młodzieżowych reprezentacjach naszych zachodnich sąsiadów, ale jak sam wyznał w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego, już wtedy myślał o grze dla Polski. Kittel przyznaje, że w domu porozumiewa się mieszanką niemieckiego i polskiego, hymn zna i potrafi zaśpiewać, a do tego od niedawna jest posiadaczem polskiego paszportu. Więc nic tak naprawdę nie stoi na przeszkodzie, żeby go wypróbować w naszej kadrze. Kittel jednak nie ukrywa, że kontaktu ze strony polskiego związku czy selekcjonera na razie brak. To jak już wiemy, że chłopak jest biało-czerwony, to może rzucimy okiem, jak sprawuje się na boisku. Sezon dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście w barwach Ingolstadt w drugiej Bundeslidze. trzydzieści trzy mecze, dziesięć goli i piętnaście asyst. Sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście ponownie w barwach Ingolstadt w drugiej Bundeslidze. trzydzieści jeden meczów, dziesięć goli i sześć asyst. Obecny sezon już w barwach bijącego się o awans H S V. Na chwilę obecną tak to wygląda. sześć meczów, cztery gole i jedna asysta. Przyznacie, że liczby jak na ofensywnego piłkarza naprawdę niezłe. A że to nie jest Bundesliga? No nie jest. Ale Kittel jest wyróżniającą się postacią w drużynie, która jest jednym z faworytów do awansu. A po drugie, przecież wuja powołuje piłkarzy z Championship. To czemu nie druga Bundesliga?
Powiedzmy sobie szczerze, na chwilę obecną reprezentacja nie ma zbyt wielu alternatyw w ofensywie. Piotr Zieliński cały czas jest chimeryczny i czasami coś zagra, a czasami nie. A Kittel nie tylko może być ustawiany jako klasyczny rozgrywający, ale i skrzydłowy, po obu stronach boiska. A tych skrzydeł to trochę tej naszej husarii brakuje. Ile można bazować na coraz starszym Grosickim, nie wspominając o Błaszczykowskim. A ten eksperyment z Kownackim na skrzydle to mam nadzieję, że już się zakończył. Kittel ma dwadzieścia sześć lat i jeszcze sporo grania przed nim. Wydaje się, że mógłby wpompować trochę świeżej krwi w ten stary szkielet. Wnieść jakąś taką nieszablonowość, coś nowego. Stać się właśnie taką alternatywą dla trenera. Ciekawym rozwiązaniem, które wydaje mi się warto sprawdzić. Przecież nie mówię o tym, żeby na siłę chłopaka wpychać do pierwszego składu. Spokojnie, step by step, jak to mawiał pewien Leo. A skoro on taki dobry, to czemu on nie zrobił takiej kariery i go Niemcy nie powołali? No właśnie, Sonny zapowiadał się na piłkarza naprawdę nieprzeciętnej klasy, ale jego karierę wyhamowały kontuzje kolan. W Ingolstadt się jednak odbudował, pokazał, że najgorsze już za nim i teraz może dalej czarować swoją grą. A ma chłopak taką boiskową lekkość, która go wyróżnia. Wiecie, o czym mówię. W wywiadzie dla oficjalnej strony H S V powiedział, że lubi oglądać filmy innych piłkarzy, którzy występują na jego pozycji i na jego liście odtwarzania na pewno nie może zabraknąć miejsca dla Kevina De Bruyne. I wiecie co? Można właśnie w nim zaobserwować takiego mini De Bruyne. Mój werdykt? Dać chłopakowi szansę, niech spróbuje. Jakości na boisku nigdy za wiele. A może faktycznie coś dobrego z tego wyjdzie? Moi drodzy, i żeby było jasne tak na koniec, to ja nie zamierzam robić z Kittela jakiegoś wielkiego zbawcy reprezentacji Polski, człowieka, bez którego ta drużyna się rozleci. Nie, ale wydaje mi się, że po prostu ten chłopak, ten chłopak ma to coś i wydaje mi się, że dzisiaj mógłby być po prostu ciekawą alternatywą, tak jak wspomniałem w filmie, dla, dla reprezentacji Polski ogółem. Dałby jakieś takie nowe możliwości trenerowi, selekcjonerowi. Ale z drugiej strony, dopóki selekcjonerem jest wuja Brzęczek, to nie wiem, czy coś pomoże reprezentacji. W każdym razie dziękuję dzisiaj, trzeba być optymistą. Dziękuję dzisiaj za to, że byliście ze mną, za, za to, że oglądaliście do końca. Ja już uciekam i obiecuję, że widzimy się wkrótce. Widzimy się. Widzimy się. Muszę popracować nad akcentem, bo teraz powiedziałem trochę jak Burneika. Widzimy się wkrótce, trzymajcie się i do następnego.